Czy to prawda, że ty nie możesz spać w nocy, bo sąsiad kupił haskiego?
Znaczy ja mam nadzieję, że to nie jest husky. Na razie tak mi się wydaje, bo dziwnie wyje. No kto mądry kupuje do, wiesz, bloku, gdzie są siana w ścianę, psa, który wyje tak w niebogłosy i i jest słynny z tego, że wyje. No mam nadzieję, że nie mój sąsiad, no bo biorę, pod, biorę jakby poprawkę na to, że to jest szczenie, może zabrano od matki, muszę się, musi się trochę zaadoptować, ale jeżeli to się będzie przez miesiąc powtarzać, no to, no to po prostu wejdę na dół.
A nie chciałaś tam do niego podejść w nocy? No bo ja wiem, jak się nie śpi, że to jest, wiesz, męczące, nie? I zapukać w drzwi, że co tu się dzieje.
Nie, bo też szkoda mi trochę tego pieska. Ja wiem, że on jest mały, biedny. Myślę, że mój wkurw za jakieś będzie rósł w miarę wycia.
Dobra, a stopery to dobra metoda na zagłuszenie psa?
No ale tak. Tak, tak, tak. Słuchaj, tak, taki delikatny tylko skowyt.
<laughs> Dobra, to jak ty spędzasz noce, jak on tam wyje?
No wiesz co, on jest tylko dwóch dni dopiero.
Czyli dwie noce nieprzespane, ale wyglądasz dobrze.
Nie sądzę.
Nie, no jest okej. A jak to będzie się powtarzało, to zadzwonisz do Animalsów? Że trzeba zabrać psa? Nie, no będzie trzeba działać, ale będzie trzeba radykalne ruchy podjąć, nie?
Nie. Sama go zabiorę. Będzie. Ale mówię ci, że daję mu miesiąc.
No to...
Znaczy modlę się, żeby to był labrador, który tęskni za matką.
Mhm. Wyrozumiała jesteś.
Tak.
Bardzo. Kolejne
Ale wiem, że to musi być duża rasa, bo ona by się mała nie przebiła przez ściany.